Teraz gałeczkę polerujesz.
Go ja pierdolę.
Tak wszystkie. No. Weź.
Jaką mamy średnią?
Smurf kapa, weź tego.
Top team.
Dziękuję.
No dobra. To co, małpka?
Hello.
Hej.
Hi guys, let's guys. Jeden jest gay. W piątkę gramy, nie guys.
Możesz się już nie przypierdalać.
Nie, nie mogę.
Panie kurna ten.
<laughs> Panie polonisto.
Kurwa gramatyk.
Panie polonisto po angielsku.
Odpierdol się.
Co byś zrobił?
Niekoniecznie.
No. Stary, ty jesteś solo healem, nie?
Go Widow just for the few picks.
Okej.
If you're going to kill, you can play all the game.
What are you saying?
If you're going to kill enemy team with Widow, you can play it all the game.
Cool.
Nie zamierza, bo nie grał nie prawie wcale.
Ja wiem, tylko że jak ktoś mówi, że weźmie parę piku, to ja mówię, że mnie zabijam, to niech wiesz.
30%.
No się kurwa tyle trafię kurwa.
Celności?
Nie mam to.
Unless you have 5 picks in first 10 seconds, I will report you.
<laughs> Yeah, mate. <laughs>
Metra.
Oj, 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 smaży mnie! Tutaj są wieżyczki przed.
Ana jest na górze, na high groundzie. Lecę po nią.
O cholera, ja ci boost.
Ana jest low! Help! Bo mi kurwa dojeżdża.
Pomóż mi tym
No
Just regroup.
małpom.
nie, chyba ładuje, nie?
Regroup.
Ładuje, kurwa! To po pierwsze, a po drugie mam na łbie Reapera.
Regroup.
Ale ja się chciałem stąd schować i ty mi uciekałeś.
Regroup.
Bo nie miałem, mam nieprzeładowaną broń.
Toksyczni ludzie.
Całe ja.
Musiałby sobie skały sapała.
Chodzimy. Za obiektywem jest teleport.
Gdzie dokładnie?
Tam, tam. Tuż za obiektywem, jak idziesz prosto.
Mogliśmy kampić przy teleporterze, bo włożylibyśmy ich zabijali. Hmm? A już. Już, przepraszam. Zmęczony jestem. Armedor nic nie woła, że leci, no.
Znowu. <clears throat>
Chodzimy, nie ma małpy.
Nice.
What the fuck?
Gdzie na punkcie, gdzie na punkcie? O nie. No, sekundkę.
Ja nie wiem, jak cię zabił przez ulta ze naszego Zenyatty.
Bo nas Zenyatta odjechał ode mnie.
Nie. Tam na górze jest Gengu chyba.
No pika mamy, powinniśmy wjeżdżać.
Leczenie!
No. Ja albo z Armedorem latam.
Po co mamy Genjiego na ich małpę?
Już, Armedor, kurde. Gdzieś ten się wyjebał, bo go nie healowałem, tyś krzyczył healowanie. Mam problem z healem.
Małpa jest od razu po lewej. Nie ma Genjiego.
Posłuchajcie, nie krzycz.
Znowu pika mamy, no możemy lecieć? Kurwa, ta małpa to. Małpa na healerach.
Potrzebuję leczenia, jest naprawdę.
No, ja z Armedorem latam, jak ja nie latam, to się wyjebuję.
A,
Cofaj się, już cofaj się, już cofaj, cofaj, cofaj.
Próbuję, kurwa, wyjść stąd.
No.
wygrał.
Dobra, dobra. Ja zostałem z tobą, żeby cię przytrzymać.
Trzeba się zabrać.
Rachitynowy weźmie szankę.
Ja tam mogę od lewej wejść.
I have my ult.
Ja mogę znowu wjechać. No.
Wskakuj, małpo, kiedy chcesz, a ja jestem z lewej.
Dobra, lecę. Ja tylko musicie się pozbyć tego Reapera ze mnie. Ja sobie poradzę wtedy.
Dobra, jestem na nim.
Na Mercy uważajcie. No.
Nie ma Mercy.
Nice. Ale Reza mają chyba? Nie, ona na końcu padła, to chyba będzie git.
Sorry, Armeder, że parę razy tego się wyjebałem tą wersją. Ja po prostu miałem dylemat, czy dodać na przykład healować tego Unika, czy zostać z tobą. I właśnie to mówię, że drugi mocniejszy heal by się przydał. Po prostu mi non stop przed oczami te czerwone krzyżyki latały, że ledwo życia macie.
Select your hero.
Co stękasz? No, stary, ja nie gram z Soldierem. Nie poświęcę. Nie grasz lepszym się. Dobra, Unik go gra chulowo, tak już więcej z nim nie gramy.
Never fighting for what you believe in.
<laughs>
Że co?
No nie jest to... Ja powiedziałem o nie Reaperze, tylko powiedziałem o Uniku jako sobie.
A co?
No nic, troluję Rachityna, a on udaje, że się nie daje. No, takie zawsze gierki słowne, więc się nie przejmuję.
You're covered.
Attackers incoming in 30 seconds.
How do I trust a man who is half machine?
Już Rachityna przeprasza, żyje i potem jeszcze raz przepraszam. Przepraszam, wam powiem, że nie chcę być toksyczny, ale przepraszam, potrzebny przepraszam dwutanki, przepraszam. Stary, no mów konkretnie, a nie, że ty przepraszasz za wszystko. Chcesz Merce?
4,
No, to nie narzekaj.
1. Attackers incoming.
Nie, bo ja latam za farą, jak nie ma fary, to przyjrzę, nie?
Ja się schowam, powiedzcie, czy mają tego skaczącego.
I will keep you healed.
Skaczącego w sensie kogo? Małpę? Mają.
No.
Wchodzą prawo,
Czeka, czeka.
Genji, we need a hit scan, por
Siedzą prawo cały czas.
Odwróć się, Puszkin.
favor.
Kurwa, ta Fara jest low, nie? No nie wiesz już.
Puszkin.
Co?
Wchodzą prawo, prawo, prawo wchodzą.
I've seen worse. You're going to
Nie wiem, czy ty jesteś stary, nie się dzieje. Stary, Fara mnie bije, Szebus odwróciłem Fara za plecami.
Oj. Ale nabiłem tą.
No to kurwa, ktoś się musi bić, to przecież.
No, zjechali mnie stary, bo...
take your medicine.
Oj, uśpił mnie.
Armedor nie bizari jak bańkę.
Heal up.
Znowu Fara.
You're going to be okay.
Mówcie, z której idą.
Mam ulta.
Kurwa, tą farmację.
Die heal.
No panowie. Kurwa, no, nie zdążyłem podnieść. Zarya od prawej.
Aj, a tak byłem ładnie ustawiony.
Med.
Co?
Nic, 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 nic.
No ja zrysowałem już.
Dobrze, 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 nie o ciebie chodziło. Kurwa, wypierdalaj.
This is much better than a cabana on the beach.
Dobra, nice.
To był dobry res.
My ultimate is charging.
Tak?
Dobry, dobry, no.
Chyba odnalazłeś swoją rolę życia.
<laughs>
It's just a scratch. You'll be fine.
Znaczy nie było dobre, bo potem się dałem złapać w Zari i to było słabe. Była dupa ty.
Idą z prawej.
اتعلمي من الألم.
Prawa, prawa, prawa.
I will keep you healed. نام. Heal up.
On pada już.
Oj, cofać się.
Go. I keep you healed.
Cofać się, cofać się.
No ta Fara, jeszcze na plecach. No, nie ma mnie. Fara jest super low. Kurwa, nie, dlaczego puściłeś tego ulta, Armedor?
Get healed.
Plecy.
Spoko, dobry był ult.
Ja już kurwa, meta specjalnie
Biją Rachitem, biją Rachitem.
Remember this feeling.
ciągnąłem. Ale
Biją Rachitem. Ale coś tam pikłeś.
Ulcik pierwsza klasa.
Well, thank you.
O Jezu.
We can do Nano Visor for their last build.
Które idą?
Nano.
Ma nanovisor AK, nie?
Uwaga.
Ja go jeszcze boostuję.
That was a tactical error. Patched up.
Stary.
Ta. Ja tam dojeżdżam.
This will help.
Ja.
I will keep you healed.
GG.
Biegnie, ale nie doszli. Thank you for changing on hitscan.
Let's go.
No ale normalnie w gościu, kurde, mi to będzie, żeby kurde na hitscana, nie?
No.
No potrzeba. No i to jest kurde jedyna nadzieja, którą jeszcze widzę w tej grze, że czasami ktoś posłucha, tak?
Mhm.
Kto tam tak napierdala?